Dzień dobry, dzień dobry kochani. Święta nam się zbliżają wielkimi krokami. E, powiedzcie proszę, jak tam Wasze przygotowania do świąt wyglądają? E, czy domy już macie posprzątane? E, czy prezenty macie już kupione? Wiecie co? To znowu jakiś filtr mi się włączył e, na pasożytach. A, ale to chyba już tego sama teraz nie usunę. E, na YouTubie będzie bez filtra. No dobrze. Słuchajcie, czeka nas wielkie ucztowanie, wielkie obżarstwo. Natomiast osoby, które już mają do tej pory problemy z układem trawiennym, jakiekolwiek, niestety mogą to zacząć odczuwać święta. Będziemy jeść dużo, będziemy jeść tłusto, będziemy jeść słodko, będziemy miksować wszystko, będziemy jeść dużo rzeczy, które są dla nas niedozwolone. Więc słuchajcie, wcześniej warto zadbać o to, żeby te święta były dla nas tylko dobre, żeby się nie skończyło jakimś mocnym niedomaganiem. I powiem Wam, że osoby, które mają jakiekolwiek problemy trawienne, często jest to związane właśnie z zespołem nieszczelnego jelita. Czym jest, słuchajcie, to nieszczelne jelito, jak ono się może nam tutaj pojawiać? Czym, w jaki sposób możemy to zaobserwować? Jeżeli mamy, słuchajcie, jakieś wzdęcia, jeżeli mamy zaparcia, biegunki, jeżeli dokuczają nam bóle brzucha, nudności, jakieś alergie pokarmowe, jeżeli odczuwamy refluks, zgagę, jeżeli mamy jakiekolwiek wysypki skórne, egzemy, trądzik, suchość skóry, swędzenie skóry, jeżeli dokucza nam, dokuczają nam bóle mięśni i stawów, jeżeli odczuwamy taki syndrom przewlekłego zmęczenia i osłabienia organizmu, jeżeli nie możecie spać w nocy albo budzicie się w nocy, jeżeli macie problem z pamięcią, z koncentracją, macie takie wahania nastroju, dokucza Wam często zapalenie zatok, chroniczny katar, alergia na pyłki, nadwrażliwość na światło, swędzenie, łzawienie oczu. Jeżeli odczuwacie wahania ciśnienia, ale też <laughs> takie nieswoiste objawy jak na przykład bezpłodność czy impotencja, czy na przykład zwiększenie masy ciała, czy infekcje w obrębie dróg moczowo-płciowych. To wszystko może być efektem nieszczelności jelit. Jak wiecie, wiemy, zdrowie zaczyna się w jelitach, więc jeżeli chcemy cokolwiek w swoim zdrowiu naprawić, to musimy zacząć wszystko od jelit. Nazywam się Monika Kardas, jestem naturopatą. Od wielu lat zajmuję się pomaganiem w zachowaniu Waszego zdrowia, żebyście się czuli zdrowo, szczęśliwie, żebyście się nie bali. Kiedy coś złego się wydarzy, uczę Was profilaktyki zdrowotnej.
bo lepiej oczywiście zapobiegać niż leczyć. Znajdziecie mnie na grupie Pasożyty a Zdrowie, na Smart Detox Monika Kardas, w internecie i na YouTubie. Słuchajcie, jak dochodzi do tego zespołu nieszczelnego jelita? No niestety powoli, niezauważalnie, więc warto te pierwsze objawy jednak sobie zauważać, ponieważ później konsekwencje odwrócenia mogą być trudne. Nieszczelne jelito, słuchajcie, powstaje, gdy dochodzi do zaburzenia funkcji wyściółki jelita cienkiego, a tam przecież my wchłaniamy witaminy, minerały, te wszystkie składniki odżywcze, które spożywamy w czasie jedzenia. W sumie po to jemy, żeby się odżywić, prawda? Ponadto przez pory występujące pomiędzy komórkami śluzówki są absorbowane produkty przemiany materii, ale tylko te o określonej wielkości. Tak wygląda to w przypadku zdrowego jelita. Nieszczelne jelito rozpoczyna się zawsze od stanu zapalnego śluzówki jelita cienkiego i jej podrażnienia. Więc jeżeli mamy taki początkowy etap stanu zapalnego, to potem dochodzi do rozszczelnienia tej śluzówki. Z czasem błona śluzowa słabnie, a odstępy pomiędzy tymi komórkami są na tyle duże, że mogą przez nie przenikać molekuły i toksyny, które w normalnych warunkach bylibyśmy w stanie eliminować z naszego organizmu. I w ten sposób właśnie dostają się patogeny do naszego, do naszego organizmu. I to jest właśnie powód, dla którego z powodu nieszczelnego jelita czujemy się, ogólnie czujemy się źle. Czyli to nie jest jakby proces związany, objawy nie są związane miejscowo z, z rozszczelnieniem jelita, ze stanem zapalnym, tylko odczuwamy te wszystkie dolegliwości, o których Wam wcześniej wspomniałam. No i właśnie w tej sytuacji te wszystkie patogeny, z którymi mamy na co dzień do czynienia, czyli bakterie, wirusy, grzyby, te metale ciężkie, które przyjmujemy z pożywieniem, te niestrawione resztki pokarmu, to czego nie, nie przyjmie, nie pogryziemy w żołądku dobrze, te wszystkie toksyczne produkty przemiany materii, one mogą wyciekać z wnętrza jelita poprzez uszkodzoną i nieszczelną błonę śluzową właśnie do naszego krwiobiegu i wtedy zaczynają się te wszystkie problemy. Efektem może być, słuchajcie, też w późniejszym etapie przeciążenie wątroby oraz całego układu immunologicznego, no i nasza podatność, słuchajcie, na wszelkiego rodzaju choroby, nawet zwykły katar. Jeżeli mamy często katar, jeżeli często się zaziębiamy, to też jest wynikiem nieszczelnego jelita, może być. W konsekwencji te szkodliwe produkty są odkładane w mięśniach, w skórze, w mózgu, w narządach wewnętrznych, w stawach, w gruczołach i one się już wtedy właśnie rozprzestrzeniają na cały organizm. Jeżeli mamy, dotyczy nas zespół nieszczelnego jelita, to ograniczona jest również absorpcja składników odżywczych, czyli my po prostu gorzej wchłaniamy, dochodzi do uszkodzenia kosmków jelitowych, a to prowadzi do niedoborów żywieniowych, czyli po prostu mniej wtedy przyswajamy.
Mamy zmniejszoną zarazem w związku ze stanami zapalnymi produkcję enzymów trawiennych, a to skutkuje nadmiarem szkodliwych toksyn i bakterii. I to jest, słuchajcie, takie koło zamknięte i to wszystko powoduje, że po prostu coś się złego z nami dzieje. Jakie są skutki nieszczelnego jelita? Przede wszystkim jesteśmy niedożywieni i brakuje nam budulca. Znacie taką histo- takie historie, że ludzie jedzą dużo, a są niedożywieni. To mnie na przykład w biorezonansie można też zauważyć, że ludzie z nadwagą mają niedobory znaczne składników odżywczych i to jest właśnie wynikiem nieszczelnego, nieszczelności jelit i stanów zapalnych. Jakie są przyczyny? Przyczyn, słuchajcie, może być wiele. Tutaj każdy musi się zastanowić samodzielnie, czy, czy żyje zdrowo, czy spełnia wszystkie warunki do tego, abyśmy byli zdrowi. A jest to w tej chwili coraz trudniejsze, ale przede wszystkim, słuchajcie, nie służy nam dysbioza, czyli brak równowagi między tymi szkodliwymi i korzystnymi bakteriami jelitowymi. To się niestety zdarza coraz częściej. Pasożyty. Pasożyty jelitowe, one są najpierw, zwykle one są najpierw pasożytami jelitowymi, a później potrafią z upodobaniem migrować po całym naszym ciele. I czasami się denerwujecie właśnie, że odrobaczanie tak długo trwa albo nie działa, no bo po prostu organizm podczas odrobaczania ściąga do jelit. I te jelita są cały czas nadwyrężane, bo pasożyty, słuchajcie, potrafią się wwiercać w śluzówkę jelit i to jest niestety też powód taki mechaniczny, dla którego ta śluzówka jest rozszczelniana. Przewlekły stres. Przewlekły stres, słuchajcie, wcale nie musi być widoczny. Tak samo jak depresja nie musi być widoczna. Słuchajcie, znamy dużo osób bardzo uśmiechniętych, prawda, które mają depresję. Natomiast przewlekły stres bardzo zwiększa nasz układ, y, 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 osłabia nasz układ immunologiczny i zwiększa naszą podatność na, na choroby. Niewłaściwa dieta, słuchajcie, to co nas teraz na co dzień dotyczy, nie zawsze macie czas, żeby biegać, szukać dobrych produktów, dobrych sklepów. Jeżeli stosujecie na co dzień dietę, która jest bogata w konserwanty, jeżeli tam są sztuczne barwniki, dużo węglowodanów, jeżeli są ostre przyprawy, alkohol, gluten, glifosat, który jest zawarty w pszenicy, życie, jęczmieniu, to wszystko prowadzi do uszkodzenia ścianki jelit. No i oczywiście leki. Leki powinny nas leczyć, natomiast szczególnie te niesteroidowe leki przeciwzapalne, aspiryna, polopiryna, nurofen, to wszystko, co Wy przyjmujecie, czy to, co jest podawane jako antybiotyk, czy zamiast antybiotyku, to też powoduje, powoduje uszkodzenie błony śluzowej jelit. Ale też właśnie tabletki antykoncepcyjne, steroidy, to też zwiększa, zwiększa przepuszczalność jelit. Tak samo, słuchajcie, mamy w tej chwili bardzo niski poziom glutationu, a glutation chroni nas i naszą śluzówkę jelit właśnie przed przed rozszczelnieniem i sprawia, że te kosmki jelitowe są zwarte, stojące na sztorc i pełne jakby w pełni sprawne. I ten niedobór glutationu, zaraz Wam o, o nim powiem, on też może powodować do y, rozwinięcia stanu zapalnego. Glutation znajdziemy, najwięcej glutationu znajdziemy w wołowinie. Oczywiście ja mam na myśli taką wołowinę ekologiczną. Kto teraz może sobie zafundować wołowinę ekologiczną? Bardzo droga jest. Są pewne miejsca, gdzie można ją kupić, ale jest to naprawdę bardzo droga żywność. Ryby. Ryby są głównie z hodowli, drób. Ja nie mówię o tych marketowych produktach. Brokuły, brukselka, kalafior, jarmuż czy gorczyca. I tam właśnie mamy wysoką zawartość glutationu. Jeżeli chcemy ten glutation syntetyzować, to oczywiście musimy dbać o to, żeby był wysoki poziom witaminy C, co też nam będzie służyło tutaj teraz jesienią i zimą. Co jeszcze nam źle działa? Słuchajcie, wszelkiego rodzaju zakażenia bakteryjne, grzybice przewlekłe, bardzo dużo osób ma przewlekłe grzybice. Helicobacter pylori to jest mikroflora naturalna, natomiast jest to bakteria, która powinna przebywać w zdrowych warunkach w dwunastnicy. Niestety ona się lubi cofać do żołądka właśnie jeżeli mamy jakieś problemy ze stanami zapalnymi. Zaburzenia równowagi hormonalnej, jeżeli chodzi o estrogeny czy testosteron, niedoczynność tarczycy, nadmierne spożycie alkoholu, kofeiny, tytoniu. To, co niestety często nas dotyka. No i oczywiście promieniowanie elektromagnetyczne, no i nie mówiąc o chemioterapii, która niszczy ten glutation, enzymy, probiotyki i całą mikroflorę jelitową, to już po prostu tam zostaje po prostu nic. Jakie choroby, słuchajcie, mogą towarzyszyć zespołowi cieknącego jelita? Może być to zapalenie jelita grubego, wynikające też z choroby Crohna, otyłość, astma, alergia. Może być to zapalenie naczyń, zapalenia skóry, trądzik, łuszczyca, reumatoidalne zapalenie stawów, stwardnienie rozsiane. Nawet, słuchajcie, Alzheimer czy Parkinson, yy, autyzm, A D H D, cukrzyca, to są wszystko choroby, które uchodzą za choroby autoimmunologiczne albo na podłożu hormonalnym, natomiast one wszystkie mają źródło właśnie w nieszczelnych jelitach. Jak rozpoznać zespół nieszczelnego jelita? Najprostszy sposób, są dwa, słuchajcie, proste sposoby, jak to można rozpoznać. Pierwszy sposób to jest test buraka, czyli wypijacie sok z buraka i obserwujecie swój mocz. Jeżeli mocz zabarwi się na różowo, na czerwono, nie daj Boże, no to świadczy to o tym, że wasze jelita są nieszczelne, ale można też to sprawdzić u mnie przy pomocy biorezonansu.
No i co możecie zrobić? <clears throat> Co warto robić po to, żeby się ustrzec przed tym problemem, jakim jest nieszczelne jelito czy zapalenie jelit? I jak się ustrzec i co można zrobić, jeżeli to już wystąpi? Przede wszystkim, słuchajcie, dieta. Nic nie zastąpi dobrej diety, z dobrego źródła, na dobrych produktach, gotowana w domu, najlepiej w garnkach, zwykłych, stalowych garnkach, najlepiej oczywiście na ogniu. Te wszystkie nowoczesne metody możemy sobie stosować, e, prawda, te szybkowary, termomiksy, to jest oczywiście duża wygoda dla nas, e, natomiast żaden kucharz nie gotuje w termomiksie, nie gotuje na płycie indukcyjnej. E, prawdziwi kucharze gotują na ogniu i to jest najbardziej energetyczne żywi-, żywienie dla nas. Czyli żywność powinna być przede wszystkim prosta, nieprzetworzona, rozdzielna. Powinniśmy jeść zupy na kościach. Słuchajcie, Chińczycy nawet jedzą zupy na śniadanie, tak zaczynają dzień, rozgrzewają się, chociaż klimat nie jest może tam zbyt, zbyt chłodny, ale oni w ten sposób dbają o energetykę swojego organizmu. Jeżeli będziemy pić taki rosół na kościach, długo gotowanych, na kościach wołowych, na ekologicznym kurczaku, no to wtedy dostarczymy sobie kolagenu, dostarczymy aminokwasów. I rosół na kościach pomaga nam odbudowywać połączenia pomiędzy komórkami, więc jest to bardzo dobra metoda dla całej rodziny. Jeżeli już ten problem nas dotyczy, rozszczelnienia jelit, stanów zapalnych jelit, to oczywiście alkohol jest wrogiem numer jeden. Ograniczamy albo najlepiej eliminujemy pieczywo. No chyba że mamy na myśli pieczywo keto, czyli takie bez mąki, na bazie jajek, na bazie jogurtów czy śmietany. Eliminujemy słodycze, eliminujemy cukier i oczywiście stosujemy dietę rozdzielną. Chodzi o to, żeby to nasze jelito się nie przepracowało, żeby ono było w stanie strawić to, co myśmy dostarczyli. No i oczywiście okno żywieniowe. Jeżeli chodzi o słodycze, to ja mam tutaj dla Was <laughs> to, co zrobiłam wczoraj. To są, słuchajcie, przepyszne e, kulki mocy. Tutaj nie ma nic oprócz ziaren, e, suszonych owoców i oleju kokosowego. Można je formować w różny sposób. Są naprawdę pyszne. To, w jaki sposób Wy je zrobicie, jak uformujecie, to zależy tylko dla Was. No i to okno żywieniowe, słuchajcie, odchodzi się w tej chwili od tej ilości, dużej ilości posiłków. Bardzo często podjadamy. Dzieci, słuchajcie, zjadają czasami osiem posiłków, dziesięć, jakby tak policzyć dobrze. Te wszystkie przekąski, te wszystkie podjadajki, które, które mamy pod ręką.
Także jeżeli zjemy dwa, trzy energetyczne posiłki, to jest zdecydowanie wystarczająco dla nas i te osiem godzin, jeżeli chodzi o dożywianie naszego organizmu, jeżeli będziemy robić to dobrze, to jest to całkowicie wystarczająco. No ale oczywiście jak, słuchajcie, ten dzień trzeba zacząć? Przede wszystkim dzień musimy zacząć od wypicia czystej, żywej wody. Musimy się, słuchajcie, z samego rana rozgrzać, nawodnić, wypłukać toksyny i słuchajcie, musimy wypłukać ten śluz, który się w nocy nagromadził w jelitach. I ten śluz nam utrudnia wchłanianie pokarmów, czyli jeżeli sobie zafundujemy taką dawkę, możecie najlepiej, optymalnie by było, jakby ta woda była przepuszczona przez filtr z odwróconą osmozą. Dorzucić koralowca, dorzucić H pięćset, do drugiej szklanki możecie jakieś olejki sobie dorzucić. Ale chodzi o to, żeby to jelito po prostu sobie przepłukać, oczyścić i dopiero wtedy możemy sobie przystępować do śniadania. To, co jest dla nas ważne, słuchajcie, witaminy. Witamina A, witamina D, szczególnie teraz zimą, można poziom też zbadać, i witamina C. Możecie się starać oczywiście szukać tego w pożywieniu, jeżeli nie, to trzeba sięgnąć po suplementację. Kurkumina będzie bardzo pomocna w problemach, które są związane z rozszczelnieniem jelit. Kurkumina zawarta w kurkumie bardzo dobrze regeneruje i łagodzi stany zapalne. Ostropest ma taką, takie działanie, dodatkowo jeszcze będzie nam tutaj regenerował i oczyszczał wątrobę. Jeżeli pijemy kawę, ja też piję kawę, <laughs> to piję kawę, słuchajcie, świeżo zmieloną, dobrą kawę z dobrego źródła. Ja akurat korzystam ze skworcu. Dodaję do niej trochę tłuszczu, czyli dodaję albo masła, albo dodaję olej kokosowy. Ja dorzucam sobie jeszcze smakowo i tak dla przyjemności i dla zdrowia olejki. Zimą jest to albo On Guard, albo jest to olej goździkowy, olej pomarańczowy, często je łączę, czasami mięta. No i oczywiście musimy jeszcze sfermentowanej żywności do, dostarczać na co dzień, czyli wszelkiego rodzaju kiszonki, prawda? Chińczycy jedzą kimchi, my możemy sobie albo ogórki, albo, albo pomidory kiszone, albo kapustę kiszoną. Taka surówka, słuchajcie, z kapusty kiszonej to po prostu powinna sobie stać na stole do podjadania. No i wszelkiego rodzaju zielonki. Teraz zimą mamy problem z zielonkami, świeżej zielonki nie jesteśmy w stanie kupić, takiej no naprawdę czystej, <laughs> dobrej jakości. Także no, musimy się tutaj zdać na produkty mrożone. Kolejny element to jest błonnik. Błonnika trzeba dostarczać, ponieważ on nam stymuluje wzrost korzystnych bakterii jelitowych w jelitach. Bez błonnika, słuchajcie, wszystko nam tam będzie stało w tych jelitach I będzie fermentować i nie będą miały, nie będzie bazy do wytworzenia tych bakterii probiotycznych. No i słuchajcie, co jeszcze oprócz tego możemy zrobić? Przede wszystkim trzeba o to jelito dbać. Słuchajcie, tak jak my się myjemy codziennie, prawda? Myjemy twarz, myjemy ciało, tak samo powinniśmy dbać o pielęgnację naszego układu pokarmowego. Czyli jeżeli mamy stany zapalne, to jest zmniejszona ilość wytwarzanego i wchłanianego glutationu, dodatkowo wchłaniamy mniejszą ilość enzymów trawiennych, no i bakterie probiotyczne też nie mają dobrych warunków te dostarczane z pożywienia do tego, żeby się rozwijać. Więc ja Wam zawsze będę proponować, żeby dostarczać enzymy, probiotyki. Możecie dać dzieciom słabszą papajkę do ssania, możecie sami na przykład asymilator, bardzo dobrze poprawia trawienie, wypróżnienie, tam nie, nie ma żadnych zastojów. No i oczywiście jeżeli chodzi o probiotyki, to superflora, ten taki najbardziej podstawowy, albo jeżeli ktoś chce sobie zrobić większą kurację, czy na przykład podczas świąt zabezpieczyć się, no to pole-, polecam frukt, fruktooligosacharydy, czyli oczywiście Metastic. I to jest taki program już miesięczny, który ma jakby przedłużone działanie i zabezpiecza nas przed dysfunkcjami, przed stanami zapalnymi jelita cienkiego. Możemy sobie zastosować aromaterapię. Aromaterapię w postaci dyfuzowania olejkami, w postaci nacierania olejków. To są świetne antyoksydanty, na przykład jeżeli macie problem z kandidą, to się bardzo często niestety zdarza przy nieszczelnych jelitach, no to możecie zastosować olejek z drzewa herbacianego. Jeżeli powiedzmy będziecie przyjmować olejki doterra, ja na nich pracuję i sama je przyjmuję, to ja wiem, że one są jakby przystosowane i tam jest napisane, że można je stosować wewnętrznie. Witamina C z olejków cytrusowych możecie sobie zastosować, no oczywiście z cytryny, tylko tą cytrynę trzeba najpierw namoczyć. Jeżeli mamy wzdęcia, to możemy sobie na przykład peppermint właśnie do kawy czy do, czy do herbaty sobie dorzucić. Jeżeli macie stany zapalne jelit już i chcecie w formie napoju, no to polecam lawendę, która ma działanie przeciwzapalne, obkurczające, no i kadzidło, które, które bije na głowę jakby wszystkie inne olejki. I oczywiście, słuchajcie, trzeba sprawdzić, jakie nosimy w sobie pasożyty, bo nie ma jednego robaka, nie ma jednego pasożyta. One przede wszystkim są różnego gatunku, mają różną lokalizację i trzeba do nich podejść indywidualnie. Poza tym jeszcze jest zawsze problem tym, że możemy się nimi zarażać wzajemnie, to tak dotyczy na przykład kandidy czy owsików, więc jeżeli jedna osoba się kuruje, to reszta rodziny będzie nas zarażać. No i drugi etap, słuchajcie, to y, oczywiście odrobaczanie, y, konkretne odrobaczanie z wyprowadzaniem pasożytów, nie zabijamy trupów.
No i później oczywiście proponuję Wam zrobienie kolowady. To jest taki dwutygodniowy, głęboki program, który ściąga to wszystko do jelit i czyści nam pięknie organizm. No i wtedy się wzmacniamy i odżywiamy. Czyli teraz na przykład warto zadbać o to, może nie odrobacza, nie będę Wam proponowała odrobaczania na chwilę obecną przed świętami, bo już mamy niedaleko, prawda, niecałe dwa tygodnie nam zostały. Także myślę, że zadbanie o enzymy, o probiotyki, o dobrą wodę, olejki to jest to, co, to jest to, co nam jest teraz najbardziej potrzebne. No jeżeli chcecie sobie zrobić prezenty, jeżeli chcemy sobie zrobić prezenty, to możemy, słuchajcie, kupować to, co nam przyjdzie do głowy, prawda, jakieś tam zabaweczki dzieciom możemy kupować. Możemy kupować na przykład skarpety. Często mamy problem, co kupić danej osobie, ale zróbmy taki zdrowy prezent, kupmy dobrą wodę. Możecie dać komuś na przykład trzydzieści saszetek wody z koralem, słuchajcie, to kosztuje tam trzydzieści parę złotych, to nie jest duży wydatek. Możecie enzymy, probiotyki dać, jakieś preparaty przeciwpasożytnicze, czy to będzie czarny orzech, czy to będzie parafaj, czy to będzie Lax Max. To będą produkty, które nam z pewnością poprawią trawienie i spowodują, że my po prostu będziemy w stanie zjeść lepiej, zjeść lepiej, więcej i będziemy się lepiej czuć. No i olejki eteryczne, jeżeli potrzebujecie olejków, to oczywiście zgłaszajcie się do mnie. No i słuchajcie, mega prezent, to co możecie sobie zrobić na święta, to możecie sobie kupić po prostu i założyć porządny filtr z odwróconą osmozą. I ja mam z wieczystą gwarancją, to nie jest żadna chińszczyzna, porównuję wodę z różnych filtrów i uwierzcie mi, że moja naprawdę spełnia wszelkie warunki. Więc jeżeli potrzebujecie pojedynczych produktów, to ja Wam wkleję link. A jeżeli chcecie coś więcej, czy potrzebujecie się oczyścić, czy jakiś plan oczyszczania, to zapraszam do kontaktu. Także jeszcze przed świętami się raz spotkamy, ale póki co życzę Wam dużo uśmiechu, dużo zdrowia, no i ładnej pogody, bo póki co to nam tutaj e, <laughs> śnieg zanikł e, z pola widzenia, zrobiło się tak dosyć mokro, już byłam z pieskiem na spacerku, także jest mało przyjemnie, ale życzę Wam ładnej pogody i dużo zdrowia. Buziaki, pa!